Wibracja dnia na czwartek, 8 sierpnia 2024 rok. Wibracje budujące to same ósemki. Dzisiaj będzie pewnie mowa o tym, że dzisiaj jest jakaś szczególna data, same ósemki występują, więc tutaj brama, triada, etc. Natomiast dzisiaj jest czas, gdzie księżyc rośnie, dzisiaj jest czas, gdzie uczymy podświadomość, dzisiaj jest czas, gdzie otwieramy się na nowe rzeczy, więc warto dzisiaj powiedzmy robić różnego rodzaju działania magiczne, w sensie takim, że gdzieś tam powiedzmy uczmy się nowych, fajnych nawyków, pokazujmy podświadomości jakieś tam fajne rzeczy i kierunki, a macajmy, dotykajmy, poznawajmy jakieś tam fajne rzeczy, bo czego się dzisiaj nauczysz, na długo ci zostanie albo będzie często powielane, więc do tego uśmiechamy się jak najmocniej, jak najpiękniej. Natomiast też dzisiaj będzie pokazywała się siódemka w domu szóstym, więc żegnamy to, co złe, robimy tym samym powiedzmy miejsce dla tego, co dobre. Więc tutaj powiedzmy zamykamy jakieś tam powiedzmy stare tematy, odcinamy od siebie jakieś tam powiedzmy stare, niewłaściwe znajomości na rzecz tego, żeby te nasze magazyny powypełniać tym, co dobre, tym, co piękne, tym, co właściwe i tego dnia warto byłoby się nauczyć, to dzisiaj warto byłoby praktykować, żeby tutaj powiedzmy pokazywać podświadomości to, co dobre, to, co piękne, to, co właściwe, bo same ósemki bardzo mocno to podkręcą, same ósemki bardzo mocno to powiedzmy powtórzą, żeby tutaj powiedzmy z tego zrobiło się bardzo dobre prawo serii.